Dzień dobry. Dla wielu to dość abstrakcyjna sytuacja, choć ci, których to spotkało, dokładnie wiedzą, że jednak mają prawo do obrony. Po takim przykrym doświadczeniu wolą się już na nią przygotować, niż być bezbronnym. Wcześniej zapewne, jak większość, uważali, że nie potrzebują. Nie wiem jak wam, ale mi aż się ciśnie pytanie. Serio, czy oni sami wierzą w to, co mówią, że niby nie korzystają z internetu? Bo nie jest tak, że kilka inteligentnych, dociekliwych osób, którym brakuje środków do życia, bo nie byli zrozumiani przez otoczenie, bo nikt nie zwrócił uwagi, że mają dar szybkiego docierania do celu w gąszczu informatycznego kodu, bo kolejny raz stracili pracę, bo nie radzą sobie w boksach jak większość zwierząt. Łączą się i przechodzą na ciemną stronę mocy. Oni dużo pracują, starannie. Muszą znaleźć w pięknym kodzie, nad którym pracowała już spora grupa ludzi, fragment, do którego da się wprowadzić swoiste 1 plus 1 i wmówić programowi, że to właściwy klucz, ich klucz. Po tym, gdy już zrealizują swój plan, specjaliści mogą mu się jedynie przyglądać. Ale nie, żeby podziwiać. Choć muszę przyznać, że niektóre z tych wyrafinowanych ataków zostały napisane w nowym, nieznanym języku, co pokazuje swoisty geniusz i przygotowanie wroga. To ci specjaliści od bezpieczeństwa, którym udało się pozostać po właściwej stronie mocy, znajdują w nim różne cechy, tworzą wzorzec, by automatycznie móc wykrywać, zapobiegać takim akcjom. To tak samo wybitni ludzie. Ich praca to narzędzie, z którego powinniśmy korzystać i dzisiaj o tym właśnie będzie, ale po kolei. Tak więc odebranie maila przygotowanego w celu wyłudzenia lub kradzieży poufnych danych to jest coraz częstsza sytuacja. Więc jak to zrobić, aby nie być tak bezbronnym i nie płacić tak surowej ceny? Przecież gdy raz stracisz cenne dane, spotka cię finansowa kara. Choć zostałeś z nich okradziony, to na 100% zmieni się twój sposób postrzegania komputera i nie będzie on już tak mile widziany. Z tego większość z nas zdaje sobie sprawę. Gro osób posiada już pewne narzędzia z zakresu bezpieczeństwa. Choć nawet gdy wybrali dane rozwiązanie, Nie zawsze dysponują wiedzą o tym, jak ono działa. Rzadko są zorientowani w jego funkcjach i nie ma się co dziwić. Czasami sam program jest przekombinowany i nie pozwala zorientować się w tym, co i dlaczego stało się z daną wiadomością. Więc nawet gdy chcą i próbują się w tym sofcie odnaleźć, to nie są w stanie wyjaśnić, jak to się stało, że list zablokował. Zwyczajnie nie ma tam takich informacji, takiego logowania. Z tego samego powodu nie potrafią wyjaśnić, powiedzieć, że ten program ich ochroni, bo działa tak i tak, a tu są tego dowody. Więc skąd niby wiedzą, że to dobry program i że ich obroni? Sam odważę się zapytać taką osobę, która decydowała o zakupie lub jest też tą, która z tym programem pracuje, to większość odpowiada, program ma licencję, dba o niego producent, producent ma wiedzieć, płacę za to, program pobiera aktualizację. Brzmi znajomo? Zdecydowanie większość tych programów działa tak, jak przedstawiają go producenci. I zapewne tak jest. Ale to nie zmienia faktu, że programy do ochrony są tak różne, jak różna jest ich budowa i przeznaczenie. Zgadzam się, że sposób, w który chronią oraz formy komunikacji, którym zapewniają bezpieczeństwo, jest dziś bardzo zróżnicowany. Powinien jednak dawać jednoznaczną odpowiedź, gdy ustalamy przyczynę, a ochrona powinna zaczynać się już przy domyślnych poziomach ustawień. Powstaje więc pytanie, czy wybrany program jest dobry, by korzystać z niego w firmie? Postawiliśmy przed sobą właśnie taki cel. Wprowadzić do swojej oferty system, który sam spełni nasze zawodowe i wyśrubowane oczekiwania. Mamy z tym kontakt, jest nam więc nieco łatwiej je obejrzeć, bo widzimy też ich mnogość dzięki klientom. Chodzi o to, by nadawał się do pracy w mikro i małych firmach, jak i tych z setkami pracowników. By sposób, w jaki czerpie wiedzę na temat zagrożeń, był jak najbardziej czasu rzeczywistego, a nawet predykcyjny. Tak, dobrze słyszycie. Chodzi mi o to, by rozpoznanie zagrożenia, na przykład w Azji, gdzie aktualnie ktoś prowadzi wrogą kampanię, jak na przykład atak phishingowy, było od razu dostępne jako wiedza dla tego programu, który nas obecnie chroni tutaj w Polsce. Format, w jaki zbierane są te dane, też ma być bezpieczny. Bo jeśli program w jakiś sposób czyta zawartość wiadomości i coś w niej znajdzie, to chcieliśmy, by tworzony był zastępczy dla niej identyfikator. Coś, co samo w sobie nie ma większego znaczenia, bo nie jest informacją wprost zrozumiałą dla człowieka, jak tekst. Więc szukaliśmy czegoś, co potrafi się uczyć i oznaczać wrogi kod, na przykład indywidualnym hashem, ciągiem znaków, sumą kontrolną powstałą z wykonania matematycznej operacji.
Ale jest też uzupełniony o wzorce, opracowane przez człowieka, właśnie tych specjalistów producenta, którzy ciekawsze przypadki rozkładają na części pierwsze, by ustalić, co dany kod chce nam zrobić. I dziś przedstawię Wam nasz wybór, a zarazem produkt japońskiego producenta o nazwie Cloud Email and Collaboration Security. I muszę dodać, Trendmicro, który jest jego producentem, nie optowało, byśmy sprzedawali ich produkty czy usługi, tak jak i nie płaci nam za to, że tu o nich mówię. Cechy i sposób działania programu po prostu na niego wskazały. Więc, moi mili, usiądźcie wygodnie, zrelaksujcie się, gdy ja postaram się go pokazać.
Żebyśmy się dobrze zrozumieli, gdy odbieramy maila,
Nie pobieramy go z chmur.
pobieramy go z serwera, takiego jak te, fizycznie.
Część z nas korzysta z ulubionego web klienta jak Roundcube, inni użyją chmurowej wersji Office 365. I wszystko to musi być chronione. Ale aby nie martwić się o te różne programy, tak jak i aktualność samych urządzeń, na których działają, ochrona poczty musi działać poza nimi, tak jak i przed firmowym serwerem. Gdyby taka ochrona miała działać na samym firmowym serwerze, to nie tylko odbierze mu wigor, dynamikę działania, ale może też sprawić, że ta nasza pięknie wyglądająca firmowa korespondencja przestanie nią być lub nie jest po prostu możliwa z uwagi na wersję w zależności programów, jakie znajdują się na tym konkretnym serwerze. Trudno więc ją zainstalować, nie niszcząc znanego systemu. Z tego też powodu, gdy zamówicie usługę za pośrednictwem HostingsPL, otrzymacie ją już jako aktywną i wstępnie skonfigurowaną do ochrony. By konfiguracja zapewniała, że każdy nadawca wiadomości, który będzie do nas wysyłać e-mail, został skierowany wpierw do zewnętrznej bramki zapewniającej tę ochronę. I nie wpłynie to ujemnie na identyfikację korespondencji z marką i wizją firmy. Dostęp do bramki i jej funkcji wymaga jedynie zalogowania się do konsoli i tu widzicie z niej widok. Patrząc od góry, dashboard, następnie domains, gdzie znajduje się informacja o domenie pocztowej, którą chronimy. Kolejno inbound protection, czyli reguły ochrony dla poczty, którą ktoś do nas kieruje. Następnie outbound protection, ochrona dla poczty, którą sami wysyłamy. Quarantine, gdzie w bezpiecznych warunkach kwarantanny dostępne są informacje o niebezpiecznych listach i załącznikach. Kolejno logi. No właśnie, są tu wszystkie listy oraz akcje, jakie w stosunku do nich system podjął.
Są tu więc wskazane powody, z których zablokowano wiadomość, przepuszczono ją lub poddano kwarantannie. Kolejno raporty. Jeśli potrzebujecie dzielić się informacją o stanie ochrony z innymi, oraz sekcja administracja, gdzie łatwo definiujecie stałe obiekty, do których odwołują się polityki programu, ale o tym później. Dodatkowi użytkownicy oraz hasła też tu są. Jeśli w firmie pracuje grupa administratorów, to nie ma problemu z kontami dla nich. A inne ustawienia, czy też widoczny w górnej części znaczek chatbota, który podpowie, gdzie i jak wykonać zmianę. Pięknie, prawda? Ale jak to się dzieje, że ten system chroni i w ogóle dlaczego ten? W tej klasie produktu nie polega się jedynie na informacji zawartej w tak zwanym silniku skanowania. Tutaj system musi wiedzieć na bieżąco. Ponieważ bramka bezpieczeństwa, do której się logowaliśmy, jest rozlokowana geograficznie, co oznacza, że fizycznie istnieje w różnych regionach świata. I tutaj jest o tej informacja, to zyskujemy nie tylko ciągłość działania, bo jest odporna na pojedynczą awarię, ale przede wszystkim zyskujemy możliwość pracy z systemem, który potrafi gromadzić i analizować dane o zagrożeniach z różnej jego części. Big data, prawda? Więc zanim dana wroga kampania uaktywni się w Polsce, może być już dawno znana, bo system widział ją w innej części świata. Ta informacja, jak i adres IP źródła takiego są rozpoznane i trafiają do określonej grupy tak zwanej reputacji IP. Gdy nadawca napisze coś do Was i to trafi do bramki, to w pierwszej kolejności system sprawdzi, czy nadawca ma prawo do pisania z tej domeny, a później czy widnieje w znanej grupie atakujących. Jeśli jest w niej obecny, zablokuje list, nie tracąc czasu i wydajności. Takie przepracowanie przez system i powiązanie źródła ataku z adresem IP jest wydajne dla systemu. Możecie też sami blokować adres wybranego kraju lub obszar świata. Macie też wpływ na czułość tego działania oraz na to, czy do procesu mają być włączone też inne dynamicznie tworzone listy adresów. Możecie też stworzyć własną listę nadawców, tak zwaną białą listę, dodając adresy IP waszych kontrahentów, tak jak i konkretne ich adresy e-mail lub domenę, z której do was piszą. Powstanie w ten sposób lista zaufanych nadawców, od których odbieracie bez obaw, prawda?
Niestety nie, bo dziś dodany adres IP może kiedyś należeć do kogoś innego. System, mimo że ktoś jest na liście zaufanych nadawców, i tak go sprawdzi. I to widać tutaj. Konkretnie widać funkcje systemu, które są wyłączone przy sprawdzaniu zaufanego nadawcy. Ale te niezaznaczone już podejmą działanie, weryfikując treść, załącznik, rozpoznając, czy czasem nie mamy do czynienia z atakiem phishingowym, czy też bec lub innym groźnym. To super ważne. Jeśli waszego kontrahenta spenetruje jakieś zagrożenie, to znalezione u niego kontakty lub numery telefonów, czy też e-maile zostaną wykorzystane, by się do Was dostać. Więc możliwe, że taki wrogi malware sam do Was napisze, wykorzystując system swojej ofiary. Fajnie. Wszystkie te omówione elementy są ważne, ale z punktu ochrony dla nas najważniejszych była zdolność detekcji tych najgorszych zagrożeń, najtrudniejszych i najgorszych w skutkach kategorii ransomware. A jest to ten rodzaj ataku, o którym często rozpisuje się prasa, że linia produkcyjna jakiegoś znanego producenta przestała działać, a on sam stracił dostęp do swoich danych. Tak często zaczynają swój komunikat. Często obecność tego zagrożenia trudno wykryć. Potrzeba systemu, czegoś, co wykona, czyli uruchomi, otworzy plik w bezpiecznych warunkach i sprawdzi, jakie nowe procesy on rodzi. Mowa o tak zwanym wirtualnym analizatorze oraz sandboxie, czyli bezpiecznym wszechświecie, że tak obrazowo powiem, gdzie załączony do listu plik może zostać uruchomiony, by dowiedzieć się, czy jest zagrożeniem, czy próbuje wywołać procesy, na przykład pakowania i szyfrowania danych. I takie funkcje ten system posiada. Jest to widok z prawdziwej skonfigurowanej konsoli, która dla celów tego materiału chroni testową domenę firmowy HostingsPL. Po zalogowaniu się konsola już na samym początku daje nam poukładaną informację na temat rozpoznanych zagrożeń oraz modułu systemu, który odpowiada za wykrycie lub i typ zagrożenia. I teraz konkretnie powiem Wam, na co patrzymy. Ransomware. Zagrożenia rozpoznane ze względu na reputację IP nadawcy, już wcześniej sklasyfikowanego jako groźne źródło lub z uwagi na złośliwy URL, który ktoś umieścił w wiadomości e-mail, a który jest znany modułowi Web Reputation. Widać też ilość akcji rozpoznanych z modułu skanowania malware lub samego wirtualnego analizatora, który go sprawdził. W kolejnych częściach pojawiają się bardziej szczegółowe dane na temat rozpoznanych i zablokowanych ataków phishingowych.
wykrytego złośliwego oprogramowania zwanego malware, czy też ataków B, które są specyficzne, bo skierowane na przykład na kradzież poufnych firmowych informacji, numerów kart, dowodów, paszportów, a są one wykrywane przez usługę w oparciu o zdefiniowane wzorce, tak zwane wyrażenia regularne. Jesteśmy w stanie samodzielnie ustalić takie wrażliwe wyrażenia, w tym te o charakterze dynamicznym. Tak to wygląda. Trzeba wejść do ochrony poczty przychodzącej, czyli Inbound Protection, i w ustawieniach polityki spamu wyświetlić ochronę przed atakami bec. Pojawia się okno, w którym określamy kryteria, jakie mają być stosowane do wykrywania ataku w wiadomości. Pierwsza opcja to rozpoznane ataki bec przez silnik antyspamowy. Środkowa to detekcja z uwagi na analizę stylu, w jaki napisano wiadomość. I ostatnia to detekcja ataku z uwagi na podejrzane cechy wykrywane przez silnik antyspamowy. Wybieramy z tych trzech opcji. bec posługuje się predefiniowanymi wzorcami w postaci słów, kluczy oraz wyrażeniami regularnymi. Można je zobaczyć, przechodząc przez administrację oraz Policy Object, gdzie odnajdujemy je w sekcji Keywords and Expression. Są to właśnie te zdefiniowane obiekty, z których korzysta usługa bec oraz dlp. Jest to pogrupowane, jak na przykład wzór numeru karty kredytowej, który definiujemy jako ciąg znaków o określonej długości, zgrupowany w określony sposób. Wracając do widoku konsoli, dalej widać informacje z tak zwanego wirtualnego analizatora plików, do którego możemy automatycznie kierować określone listy z plikami. Tam je rozbiorą na części pierwsze, sprawdzą sumę kontrolną, by porównać, czy podobny plik istniał w skali świata, czy pojawił się i miał negatywny wydźwięk. Dużo tego, bo dużo jest sposobów, by zaszkodzić, a trzeba je wszystkie rozpoznawać. Wszystko to dzieje się w zorganizowany sposób, nad którym łatwo zapanować. Przez wykorzystanie polityk. Wielkie słowa, ale to po prostu zorganizowane zasady, z których program ma korzystać w stosunku do danego typu wiadomości. Dzięki temu możemy inaczej reagować na listy z mediów społecznościowych, gdzie czułość może być inna, a inaczej na korespondencję klientów. Polityki ustawiamy, włączając wybrane funkcje. Ustawiamy czułość, mówimy, co ma się stać z listem, jeśli dana detekcja zadziała. Już wcześniej wspomniałem, że dla administratora ważna jest diagnostyka, bo to jest sposób, w którym taki człowiek może upewnić się, że sprawy działają tak, jak sobie tego wszyscy życzą. W tym prezentowanym systemie łatwo jest sprawdzić, upewnić się, dlaczego dany list został zablokowany lub skierowany do kwarantanny. Między innymi jest to zasługa prostego interfejsu, bez zbędnych upiększeń. Tutaj rządzą dane.
Co ważne, gdy spotkamy się z taką sytuacją, że dana polityka zadziała i musimy ustalić przyczynę, to będzie to zaznaczone w logach w kolumnie akcji, która dotyczy danej zablokowanej czy też poddanej kwarantannie wiadomości. Więc znając nazwę polityki oraz widząc, który mechanizm danej polityce zadziałał, możemy tam wejść i go dostosować. Oczywiście, jeśli jest taka potrzeba. Sami zobaczcie, jak to może wyglądać na tym zaaranżowanym przykładzie, gdzie sprawdzamy powód zablokowania listu. W konsoli wybieramy logs, określamy zakres dni, tutaj wybieram 14. System wyświetla listę wiadomości z tego okresu wraz z informacją o akcji podjętej w stosunku do każdego z nich. Widać ją w kolumnie Action. Przeszukuję i po dacie odnajduję list, który mnie interesuje, a który trafił do kwarantanny. Wyświetlam sobie informację na jego temat, przechodząc właśnie do części z akcjami, jakie zadziałały na tę wiadomość i widzę, list trafił do kwarantanny. Zadziałała polityka spam oraz phish dla mojej organizacji, czyli chronionej domeny pocztowej. Widzę też, że zadziałał silnik antyspamowy. Zobaczmy dalej, by dowiedzieć się, co takiego złego tam było w tej wiadomości. Przechodzę do zdarzeń z uwagi na politykę. To jest, szukam tego samego listu z 7.11.2.25. Interesuje mnie list nadesłany o 12:44, dla którego zadziałała kwarantanna. O, proszę, jest. Zobaczmy, polityka spam oraz phish, to już wiemy. Zagrożenie rozpoznane przez moduł Web Reputation. Ten moduł korzysta z bazy informacji o złośliwych URL-ach, atakach typu phishing. Ogólnie dużo tam jest informacji. Podjęta akcja kwarantanna i nasz cukierek, czyli URL, który wyzwolił ochronę skutkującą blokadą. Niebezpieczny link w wiadomości. System umieścił też notkę dla nas z informacją, że link jest znanym, niebezpiecznym adresem, nie otwieraj go. Wszystko to jest dobrze przygotowane, świetnie opisane i wyjaśnione. Ciekawa jest też forma zakupu. Gdybyście byli zainteresowani, chcieli go sprawdzić. Kupujecie licencje, które mają odzwierciedlać swoją ilością ilość osób korzystającą ze skrzynek pocztowych. Chodzi o to, że jeśli macie na przykład 10 skrzynek i pracują z nimi 3 osoby w firmie, to wystarczą Wam 3 licencje. Jeśli macie 100 skrzynek i kupicie dla nich 3 licencje, to trudno będzie to obronić. Oczywiście, jeśli te 100 skrzynek będzie non-stop pracowało i non-stop tworzyło wiadomości. Zgodzicie się ze mną.
To miłe podejście producenta, który nie każe nam kupować licencji dla każdej ze skrzynek, ma do nas zaufanie. Zastrzega sobie jednak prawo do zweryfikowania. W sytuacji, gdy aktywność e-mailowa wskazuje, że te trzy osoby, te trzy licencje nie są w stanie realnie generować aż tylu wiadomości e-mail. Rozumiecie? W takiej sytuacji wystarczy dokupić licencję. I jak Wam się podoba nasza propozycja? Nie są to wszystkie funkcje, bo nie omówiłem choćby time of click, który to uniemożliwia otwarcie niebezpiecznego linku zawartego w wiadomości e-mail, co jest super sprawą, ale może w następnym materiale do tego nawiążę, jeśli będziecie oczywiście chcieli. Licząc, że przybliżyłem Wam naszą propozycję, a zarazem produkt, do którego mogę jedynie zachęcić. Dbajcie o narzędzia, które dbają o Was. Dziękuję i do następnego filmu.